Każdy, wiadomo, ma swoją historię. U mnie to, ja akurat jestem z katolickiej rodziny, był taki moment, że po obejrzeniu takiego filmu w ogóle Antychryst, że tak miałam chyba trzynaście lat i tak się zapytałam sama z siebie, że czy rzeczywiście może to nie jest tak, jak uczą nas na religii, tylko tak jak było w tym filmie, tam było totalnie jakby zaprzeczenie tego, tej wizji takiego kościoła i w ogóle życia duchowego, jaką znam do tej pory. I, no i to był taki, taki naprawdę taki impuls właśnie, że coś tak się jakaś wątpliwość u mnie pojawiła, no, po czym to był taki, taki moment właśnie gdzieś tam poszukiwań duchowych moich. A potem na, na mojej drodze stanęła y, moja bardzo dobra przyjaciółka, która jest w szkole i, i poprzez rozmowy długie, tak, byłyśmy ze sobą blisko, mogłyśmy się otworzyć jakby tutaj na siebie całkowicie. Mm, nie mogę powiedzieć przekonała mnie, po prostu wprowadziła mnie w, do szkoły.